O, już jedzie z S K R-u pan crOOchy. Dobry, dobry.
Dobry. Coś słyszałem, że jakaś sieczka robimy.
No dobrze pan słyszał. Tu koło domu mam taki malutki kawałek.
Mhm.
Potrzebuję go na świeżą sieczkę przerobić i tyle.
No dobra.
Nawet w pryzmę nie będę tego kładł.
Mhm. Co, na jedną przyczepę, że tu jeszcze widzę, że ekipa się zebrała. No. No cześć.
O, to może Wojtas pomożesz, co? Weź
Pomogę, pomogę.
No cześć.
większą przyczepę może i na większą przyczepę będziesz też odwoził. A my ruszamy, kruchy.
To ruszamy. Czekaj, może tam od drogi pojedziemy najpierw, co?
Mhm, tak, tak, żeby się przeciąć jakoś.
Wiesz to, czy te błoto tutaj rzucał? Obok obory?
Gdzieś tam koło obory.
No, chwila, moment.
Wyciągnę gdzieś tam na podwórko i tą ściernią gdzieś odczepię, żeby nie przeszkadzała.
No i robota idzie.
I jak panie tam leci?
Nie no, leci picobello.
Ciekawe, czy się to pod tymi krzakami zmieszczę. Tylko żebym, żebym rury nie pogiął.
Dobrze by było. A, mówisz, że trzeba... Z...
Z gałęzie podciąć na akcję to...
No, to nie, nieprzygotowane. Sprzęt z S K R-u. O, tu się, tu się włączyło.
Ale przyczepy ładne.
To by był elegancki do transportu. Jakby jeszcze jechał cztery dyszki.
Nie mogłeś żeś pan wyciąć tych drzew?
No, nie przemyślałem tej sprawy, no.
Mm. Trochę tak ciężko.
Nie no, idzie, panie.
Nie, mi się zdawało, że taki mały kawałek, ale jest trochę.
Teraz się wracamy? Wracamy się, nie?
No, nie będziemy tutaj ten...
Dojedziecie tutaj?
Akurat połowa przyczepy jest. Czyli jak dojedziemy, to będę mógł ktoś tam zmienić.
Nie no, takie kawałeczki to szybciutko idzie.
Nie no, specjalnie koło domu zasiałem tak mało, bo nie potrzebuję dużo tego.
Mm. Ty, ale kto by się spodziewał, żeby tak wcześnie będzie akcja kiszonka w tym roku.
Schnie już, nie? To już trzeba.
Mm.
A my późno siali, bo po, po żytach, na kiszonkach, no to u nas
No to faktycznie.
i V O jest na, na ziarno dłuższe, no to tak jest, a tu już jest szybko.
Mm.
Nie, to jest taka specjalna, szybko rosnąca.
No dobrze, dobrze. Mm. No bo tak po okolicy patrzyłem, to to, to tutaj jakiś taki mikroklimat specjalny jest. Widzę, że szybciej to wyrasta. Bo tak dookoła to jeszcze...
Dziewięć. Ja już jadę, tam Wojtas możesz podjeżdżać.
Ile to tam jedziecie?
Panie, kto to panu tą przyczepę tak pomalował?
No, kierowca.
O panie, stój. Przecież to...
Panie, tak się nie robi.
No hydraulika siadła.
Kurde.
Weź. To z tym to zawsze, gdzie nie wyjedziesz, to jakiś problem. Co tu, gdzie tu ten...
No to panie mechanizator rolnictwa, to zaraz tu coś może naprawi.
Masz pan klucz dwadzieścia cztery płaski?
No.
No, to dawaj pan, tu trzeba dokręcić śrubę. Przepuszcza olej. Wit, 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 wit. Dobra, będzie. O, wszystko teraz chodzi.
Jak to prosta maszyna, to i człowiek na polu naprawi.
Mm. Dokładnie. Coś tu jest, coś tu jest z nią nie tak. Jakoś się tak dziwnie coś prowadzi, ogólnie rzecz biorąc. Mieli o tym na S K R-ze przejrzeć, ale widzę, że chyba nie do końca to zrobili.
Miałem tam jechać któryś dzień, ale no nigdy czasu nie ma.
Mm. I, mm.
Brak fachowców, że to tak jest.
I później awarie w polu się zdarzają.
A ja do końca dojadę i mam już dziewięćdziesiąt, także.
Dobra. No idź pan, idź pan. Co tutaj też pchają się pod przystawkę.
Taka święte krowy takie tu chodzą.
Mm.
Nic nie patrzą, że człowiek robotę robi. Za godziny trzeba płacić. Nie, go tam nie interesuje.
Ale panie, to tak wszędzie jest. Patrz, znowu to coś tu jest.
Coś tu tam, może pan coś trzeba wyregulować.
Coś.
O,
Coś tu się na tym rozdzielaczu zacina. Ten układ kierowniczy to też jakoś tak tutaj. Coś, coś tu, coś tu.
nie no, brakuje mechanika, mam na S K R-ze widocznie.
Mm. No ale to wiesz pan, w tych czasach nikt nie chce przyjść. Wszyscy na swoim chcą robić. W sumie no co się i dziwić.
Mhm. No takie czasy nadeszły, co zrobić?
Tak. Kiedyś żeśmy pracowali na wspólne dobro, to i jakoś było inaczej.
Łożysko siadło.
O.
Bije kołem jak nie wiem.
No, widzisz pan? O, o, jeszcze coś tu na tym, coś tu, co tu się dzieje? On nie jechać nie chce.
No łożysko, no.
No to pan, że pan się znasz na tych rzeczach?
Tam się robiło, był kiedyś na, na Panie, a to było kiedyś smarowane? Coś mi się zdaje, że nie. A zo-
Panie, ja tu jestem tylko, tylko kierowca, operator. Pierwszy rok tą maszynę mi dali na ten.
Panie, no zobacz pan, ślizga mu się, się panu, nie chce jechać, tak?
O. Ale zobacz pan. Patrz pan, co ja robię teraz przystawką, nie? Opuszczę ją i nie wyregulujesz pan.
No.
Siada normalnie, aż podnosi całą sieczkarnię. Coś, coś tu jest, coś tu źle bierze pierwsza skiba.
No to zaraz
No to trzeba tą pierwszą skibę wyregulować, żeby brała lepiej. Tak nie może być.
No nie może być. Przecież to powinno tylko gwizdać.
No, powinno, powinno. Panie, to jeszcze w tom i z powrotem pan zabierze, czy nie? Nie, chyba nie.
No, myślę, że jeszcze tam i jeszcze raz. Na, no dwa, dwa przejazdy.
Pan jak się to pan tu jeszcze coś posiejesz. Kukurydza może urośnie na zielonkę później.
No, jakby jeszcze...
Jeszcze jedną kukurydzę, pan mówi, tak, taki sposób zrobić, kukurydzy po kukurydzy. Dobra, pełno.
No może jakby jeszcze dzisiaj to porał i ten, ale to tak po bandycku.
Mm, nie takie rzeczy ta ziemia widziała.
No to na pewno. Ale już myślałem, że się coś znowu tam na rurze, na podajniku się coś zepsuło.
Panie, a wie, wie pan czemu panu tak szarpie też nie chce jechać?
No.
No bo jak jakiś uczeń nasmarował pas jezdny i się wszystko ślizgo.
Mm.
Tam smar wylatuje. Ja mam wyrąbane, ja tego robić nie będę, jak nie wyczyszczą.
<laughs> No cóż, będę, będziemy gadać z kierownikiem na S K R, ale to nic to z tego nie będzie. To będzie, o, będzie tak o całe żniwa, będę, całe żniwa. Będę jeździł tak cały czas tym, no chyba że kto inny się zlituje i to weźmie, zabierze, będzie trochę jeździł, ale powiem panu, męczarnia jest na tych P G R-ach, to kiedyś też. O, to więcej gadaniny było niż roboty. O tak panu powiem.
Panie, panie, to trzeba się wziąć, zebrać drużynę i to wykupić tych kurwa socjalistów i sami będziemy to prowadzić.
No może i masz pan rację.
To my gospodarkę my odbudujemy.
Może i masz pan rację.
Jesteś pan tam kierowca, to jakbyś pan tam słyszał, że będą sprzedawać, to
No, będę dawał znać. No, pilnować tego, tylko wiesz pan, ileż to pieniędzy za to będą chcieli.
To się weźmie, na, na, później się kupi na przykład. Na razie będziemy ten. Na razie każdy robi niech swoje, a później zobaczymy. Później to się każdy grosz do grosza złoży i coś tam kupimy. Każdy ma tam jakiś swój sprzęt i już mamy co czym robić.
No niby tak. Może i masz pan rację. No ale to, to nie pora na teraz na takie rzeczy. Najpierw żniwa trzeba obgonić. I po żniwach zobaczy człowiek, jak wychodzi z tym wszystkim.
O. I skończone. Jak ładnie. Po małych problemach, ale się udało.
No na szczęście.
To tam teraz z panem czy z kierownikiem się dogadywać, ile za to zapłacić?
A jak pan wolisz?
No, wi- wiadomo, że z panem wolę.
bierzesz pan do kiszonki.
Panie, wpiszesz tam pan hektar, że skosiłeś, a kosili.
Tak. Będziesz tam pan kierownikowi.
Panie, jak coś, ja wpisuję, żeśmy nic nie kosili, bo awaria była na polu. Nie?
Tak, rozumiem.
A to będzie, a to będzie trzysta złotych i dobrą flaszkę.
Okej, bardzo dobro mam taką żytnióweczkę, ojeny.
No. No to o.
Panie, wiesz jak po niej siekał? O, ja trzy dni kurde widzę smerfy.
No to dobra, to ja jadę, odstawię tego smerfa. I tu wrócę, co se tam już, o.
Przepraszam, dane.
No, dobra. No to co?
Dokończymy.
A gdzie ten trzeci? Co tu był z wami?
A to on tak pilnuje gospodarstwa teraz. A gdzieś tam z tyłu poszedł, maszynę ogląda. Uczeń, to jest uczeń, to mój uczeń.
O, jest uczeń. O, jest i uczeń, dobra.
Jestem, jestem.
No to dobra, pany, trzymaj ta się i się widzimy wieczorkiem.
No na razie.
No, na razie.
Blisko.
Zobacz jaki uczeń, jaki dobry uczeń, mówię. Lepszego nie mogłem sobie znaleźć.